Witajcie, jestem SebXB Pro i dzisiaj będziemy sobie grać w Minecraft. Jest to kolejny odcinek na moim kanale z Minecrafta i mam nadzieję, że będziecie się dobrze bawić, oglądając ten nowy odcinek. Bez zbędnego przedłużenia zaczniemy. Ostatnio udało nam się zrobić tam trochę tam kontynuować budowę tego oto wielkiego mostu od tej wioski do wioski tam, tam jest chyba tajga, czy tam, nie wiem, coś tam jest, no. No i dzisiaj też spróbujemy coś dobudować, tam ten most, kontynuować jakoś, coś nie coś. Jeszcze zobaczę tylko, możemy jeszcze spróbować ten enchant trochę dokończyć tutaj, bo chyba mamy trochę trzciny. Ale nie wiem, nie wiem. Zobaczmy więc. Też muszę to znaleźć. Dobra, mamy tutaj trzcinę, papier. Tutaj raczej nic nie będzie, ale na wszelki wypadek sprawdzę. No. Tutaj sobie zrobimy więcej papieru. Dobra, pójdziemy na górę, więc. Dobra, fajnie, fajnie. O, weźmiemy tą trzcinę. Sugar cane'a. Okej. Potrzebujemy też te krówki. Ale weźmiemy może tą farmę. I potem to zasadzimy. Tak klasycznie będziemy to zbierać. No i co? I teraz weźmiemy może to zboże. Nakarmimy trochę krowy, zasadzimy to. Potem trochę wybijemy na skórę. Skąd ty tutaj jesteś krowa? Dobra. O, tutaj też mamy skórę. Jeszcze raz przypomnę, że robię ten most dlatego, że nie mam tutaj po prostu wieśniaków. Więc muszę zrobić niestety, muszę mieć najlepiej mending. To by się przydało. Ale najłatwiej to wyhandlować po prostu. Więc po prostu potrzebuję wieśniaków. Dlatego robię ten most. Głównie dlatego.
Dobra, zasadzimy to po prostu. Dobra. Potem nakarmimy te krowy. Mega. Dobra. Dobra, jeszcze weźmiemy może te marchewy. Przy okazji. Jak już zbieram, to zbierzmy może wszystko, żeby potem nie mieć pracy tej. Nawet tam urósł trochę sugarcane. No w ogóle cały ekwipunek zasypałem. To, że to można jeść, bo tak to. Znaczy no, z jednej strony dobrze, ale z drugiej strony tak ciężko to zasadzić w sumie. Dobrze, że to nie trzeba nic robić z tego, żeby to się nadawało do jedzenia. Na przykład ziemniaki trzeba najlepiej w piecu, żeby były w pełni odżywcze. Okej. Weźmiemy może te marchewy. Dobra, trochę tego zjemy może. Aha, mega.
<clears throat> Dobra, pójdziemy tam, odłożymy te rzeczy. Dobra, wezmę jeszcze to sugarcane. Niech będzie. No i nakarmię te krówki już. Żeby mieć to z głowy. Wszystkie nakarmione? Chyba tak. Dobra, jeszcze owieczki nakarmię. Owce. Proszę bardzo. Dobra. Gdzie mam tutaj wyjście? Dobra, tu jest. Okej. Ło, czemu ten sugarcane tak rośnie? Co jest grane? Ja tam nie narzekam. Chyba szybko pójdziemy zabrać te marchewy, bo udało nam się cały stack tego zboża nakarmić. Okej. Spróbujemy po prostu marchewy zostawić taką. Będzie dobrze. Dobra, tutaj też muszę to trochę zostawić. Dobra, skórę wezmę. To. Dobra. Szybko to przerobię na papier. Mega. No i potrzebujemy zrobić te książki, a żeby zrobić te książki, to musimy tak to delikatnie tutaj wybić te krówki.
Dobra, tyle chyba wystarczy. Na razie. Nie, nie, nie tak, to było chyba na odwrót, tak? O, dobrze mówię. Teraz tak. Drewno potrzebne jest nam. Mamy tutaj. Szybko to się nam hop i hop. Mamy 3 bookshelfy. Nie jest źle. Rozwalimy to, to i to. Okej. Dobra, ile mamy teraz? U, 28. Sporo. Nie powiem. Dobra, zostawię tutaj to. Mamy pochodnie w ogóle. Mamy 2 węgla. Wezmę z tego węgiel. I zróbmy pochodnie. Dobra. Mamy. Mamy to. No i idziemy tam się zająć tym mostem. Jeszcze się prześpimy. Pójdziemy zająć się tym mostem. Dobra. To weźmiemy tu, to tu, to tu, to tu. Weźmiemy sobie trochę tego kobla.
I zrobimy tak. Pewnie tutaj jeszcze. No i co? Ja wam chyba przyspieszę to tak z razy 5. Puszczę wam jakąś fajną muzyczkę. No ja lecę. Więc do zobaczenia.
Witajcie z powrotem. Jesteśmy już tutaj. No i widzieliście, jak ja tutaj szedłem. Spadłem i tutaj przyszedłem. Ale na szczęście nam się udało przeżyć. To jest chociaż tyle. Dobrze. I nawet sporo, sporo zbudowaliśmy, mi się wydaje. Mam nadzieję, że też podobała wam się muzyczka, jaką tam puściłem. Jeszcze nie wiem. Ale mam nadzieję, że wam się spodobała. Zniszczymy ten crafting i już pójdziemy do... zakończyć ten odcinek po prostu. Bo to będzie taki budowanie tylko tam, zrobienie najpierw tam czegoś, potem zbudowanie, kontynuacja tego mostu. Taka, wiecie. Wow.
Dobra. On ma ile? On ma tyle, no. Dobra, zniszczymy teraz tylko tego sugarcane'a, żebyśmy bierzemy. Odłożymy itemy. No i ja myślę, że udana kontynuacja budowy tego mostu. Nawet. Tak mi się wydaje. To odłożymy sobie. To też. To sobie zostawimy. No i coś takiego. I co mam? A to mam węgiel i ten. Dobra. No to co? Już skończymy. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten odcinek. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę i zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie więcej takich odcinków z tej gry lub innej gry. Do zobaczenia w następnych odcinkach. No i cześć!